Jesteśmy już na stole w warsztacie. Żeby rozebrać sprzęgło, nie wyst- mo- albo możecie sobie tutaj włożyć jakąś śrubę i ścisnąć to sprzęgło, byle był na tym okręgu tutaj. Albo jak ja, ściskacie trochę tutaj ręką, może te sprężyny się trochę nagięły i zdejmujecie tam tutaj to zabezpieczenie. Może uda mi się tutaj to jakoś uchwycić. O, poszło. Tak to wygląda. Pierścień zabezpieczający. Silnik od ciała. Tarczki. O, ja je wymieniałem, po prostu ślizgało mi się. Nie zamoczyłem po prostu na dobę albo ileś tam. Są suche fragmenty, możecie zauważyć. Przez to właśnie się ślizgało prawdopodobnie. Ja jeszcze wymienię sobie przekładki. Tu już cały kosz z tarczkami. Miedziana tulejka. Też będę ją wymieniał. Przekładki, suche fragmenty, przez to będzie się ślizgać. Przekładki. Mają żer, dlatego będę je wymieniał. Mają po prostu żery. Suchutkie tarczki dosłownie. No i tu jest taka podkładka. Ja ją zawsze wymieniam. O. Zobaczę, co zrobię z tym, bo tu też są żery, a tego nie będę wymieniał. No jeszcze zobaczę. Sprężynki. Można je kupić tuningowe. Ja zostawię w te fabryczne. Tu gdzieś miałem nowe przekładki. Pierścień. Gumki.
O, tu jest ten pierścień. Tu jest tulejka. O, i tu są przekładki. Przekładki będę wymieniał. Jak będziecie wymieniać podkładki między sprzęgłem, z przekładkami a tą tarczką, to kosa, mm, znaczy się, y, różne sprzęgła od Vesp mają inne te podkładki. Tu akurat jest od kosy dwójki i to jest od, sprzęg-, od sprzęgła takiego zwykłego, albo sześcio, albo siedmiosprężynowego. To jest coś takiego jak mają kosa dwójki z czterema tarczami, jak się nie mylę. Więc jeżeli chcecie sobie zmienić właśnie taką podkładkę, to pamiętajcie, że są różne te podkładki i do kosy jedynki wybrać taką właśnie. O. I tulejkę mosiądzową, mosiężną, miedzianą, nie wiem. To jest stara. I też stary ta podkładka. Jest bardzo cieniutka. No. Okej. Też. Dobra, to są nowe przekładki. O, tak wyglądają. Te same. Zaraz wam pokażę, jak to się wszystko składa. Tarczki się moczą. Tutaj trochę to oszlifowałem, aby te wżery, co tutaj są, no trochę zlikwidować. Może to jakoś fantastycznie nie wygląda, ale przynajmniej zmienię te przekładki na nowe, oryginalne Piaggio. No, bo chyba jest różnica między nowym a starym. No. No. Sprężynki. Nie wiem, czy warto je wymieniać. Wyglądają na całkiem w porządku. No, ja się widzimy <laughs> następny dzień. Zanim to się wszystko odmoczy. No. No więc ja wstawię filmik następnego dnia.